Lechistan, czyli orientalna historia Polski, kolejny odcinek regularnie nadawanego podcastu, który prowadzą i Paweł Sulik.
Adam Balcer.
Ja przypomnę, że od pewnego czasu, Państwo mogą się domyślić od kiedy, podcast ma wymiar pandemiczny, to oznacza, że nie nadajemy go ze studia Radia TOK FM, tylko zaszyci wśród drzew, jak Państwo słyszą, śpiewających ptaków i zarośli na polu mokotowskim w Warszawie, na polu, które kiedyś było lotniskiem, ale teraz jest po prostu przepięknym miejskim parkiem. Wokół nas chodzą ludzie i spacerują, niektórzy leżą na trawie, niektórzy jeżdżą rowerami, a w dzisiejszym pandemicznym podcaście Lechistan będziemy mówili o...
Dzisiaj, proszę Państwa, opowiemy o Wrocławiu.
Lechistan. Alternatywna historia Polski. Podcast historyczny Adama Balcera i Pawła Sulika. Zawsze w piątek po 19:00.
Dzisiaj, proszę Państwa, opowiemy o Wrocławiu. I to nie będzie jedyny podcast o Wrocławiu. Dlaczego Wrocław? Po pierwsze, troszeczkę płynnie z poprzedniego podcastu o Krakowie przenosimy się do Wrocławia, za sprawą też świętej Jadwinki, bardzo związanej z Wrocławiem. A oprócz tego Wrocław jest miastem, który jak ze względu na swoje położenie, pokażemy Państwu, był przez wieki związany ze światem islamu poprzez handel. Został tak ukształtowany też poprzez poczucie zagrożenia, walkę z muzułmanami i pokażemy, że nie zawsze, a w następnych podcastach też Państwu pokażemy związki w wymiarze i kultury, i nauki. I mogę też tak zapowiedzieć, że w najbliższych podcastach troszeczkę ruszymy w Polskę na takiej zasadzie, że pewnie będą Państwo jeździć na wakacje, miejmy nadzieję, inshallah. I z naszymi podcastami będzie Państwu łatwiej zwiedzać miasto w stylu, w taki sposób orientalny.
No zresztą to jest wakacyjne wydanie w tym sensie, że zarówno mieszkańcy Wrocławia słuchający dzisiejszego podcastu, jak i ci, którzy we Wrocławiu nie byli albo byli bardzo dawno temu, mogą sobie odświeżyć wizytę w tym mieście, polecamy gorąco. Ale proszę Państwa, Państwo do nas piszą, ponieważ mamy adres mailowy lechistan@tok.fm, lechistan@tok.fm i pan Karol napisał tak. Nie miałem czasu o tym powiedzieć, gdy dodzwoniłem się do programu Mikrofon, to taki program w Radiu TOK FM, gdzie słuchacze na żywo występują, w sprawie recyklingu kart do głosowania. I teraz uwaga, że jest możliwy związek między tokiem myślenia ministra profesora Łukasza Szumowskiego, a tematem Lechistanu.
Zaskakująco rozpoczyna pan Karol. Gdy się zastanawiamy, skąd się często biorą, w sensie, jak rozumiem profesorowi Szumowskiemu, biorą niekonsekwentne pomysły, to zauważmy, że w zabytkowej siedzibie ministerstwa do tajnych narad i samotnych rozważań są kameralne sale, gotycka i mauretańska. Może stamtąd mu się to bierze. A sale nastrojowe i piękne polecamy odwiedzać. Czy jak rozumiem ideę listu pana Karola, to chodzi o to, że jest sala gotycka, a obok jest mauretańska i że to samo w sobie jest sprzeczne, że tak człowiek jakby szybko przechodził z jednej do drugiej, to może mu się w myślach pomieszać i wtedy zacznie mówić maseczki tak, maseczki nie, maseczki tak, maseczki nie.
Tak, ale to od razu, no, nie wiem, nie do końca wiem, jakie były intencje pana Karola, bo
Związek między tokiem myślenia ministra profesora Łukasza Szumowskiego
nasz podcast, tak, nasz podcast, powiedzmy tak, od dawna stara się Państwu przekazać, że naczynia są połączone. Nie mamy zamkniętych monad i tak samo jest z gotykiem, że na gotyk miała duży wpływ architektura islamu, a z drugiej strony wspaniały gotyk powstał łącząc się z architekturą islamu w Hiszpanii i Portugalii. I teraz jeśli chodzi o to, że pan minister ma taki patchwork w głowie, że mu się łączą te różne elementy, tego nie wykluczam, ale widzę, że pan Karol jest bardziej wtajemniczony niż my, bo wiesz, gdzie odbywają się tajne narady i gdzie też można się oddać samotnym rozważaniom w ministerstwie.
Tak.
My tego nie wiemy.
Chodzi o Pałac Paca na ulicy Miodowej w Warszawie, gdzie mieści się Ministerstwo Zdrowia. Jeśli państwo chcą, to są przepiękne zdjęcia tego.
Znaczy my wiemy, gdzie jest Pałac Paca, tylko chodzi mi o to, że nie wiemy, gdzie się odbywają samotne rozważania pana ministra oraz tajne narady.
Tego nie, tego nie wiem. Ministra nie wiemy.
Tego nie wiemy.
Nie wiemy tego, nie wiemy. Ale dziękujemy za list na adres lechistan@tok.fm, a pan Roman z kolei napisał: gratuluję podcastu, który odkryłem niedawno. Moje pytanie jest tendencyjne. Skąd w nazwach wielu krajów jest słowo stan?
Odpowiadamy, wielokrotnie już o tym mówiliśmy. Oczywiście u nas jest tendencja do tego, żeby w ten sposób orientalizować, na przykład powiedzieć, że Polska to Ubekistan, rządzący przez Ubeków stan, bo nam się kojarzy od razu z Azją Środkową, słusznie, bo to wpływ języka perskiego, ale problem z perskim jest taki, czy inaczej irańskiego, że jest to język indoeuropejski i słowo stan jest tak samo jak state, Stadt, stat w różnych językach, angielski, niemiecki, czeski i tak dalej, Stany, Stany i tak dalej, prawda? Zjednoczone Ameryki Północnej, to jest identyczna etymologia, nawiązuje do stania, że właśnie ktoś stoi. I stan, jak mówimy, stan rzeczy, a w telewizji to nawet mówią na dzisiejszej chwilę obecną.
Dziękujemy panie Romanie za pana pytanie dotyczącego stanu i za pana pytanie.
Panie Romanie, za pana pytanie.
I przechodzimy płynnie, czy też odwiedzamy Wrocław z szeroką perspektywą czasową i pewnie dla niektórych Wrocław to pierwsze i podstawowe skojarzenie, że to jest poniemieckie miasto. Ale wątki muzułmańskie są tam chyba głęboko ukryte i trudno by w książkach siedzieć i próbować je znaleźć.
Tak, będziemy przed Państwem odkrywać te wątki, które nie są oczywiście takie widoczne, a są, okaże się, że są ważne i z pewnością nie są oczywiste. Zacznijmy od miejsca, gdzie jest Wrocław. Jest oczywiście nad Odrą.
Odrą.
No i teraz zaczynamy już od razu z tak zwanej grubej rury. Jak Hitchcock, prawda? Od trzęsienia ziemi. Proszę Państwa, no sama rzeka Odra, etymologia, mamy kilka teorii. Jedna zakłada, że jest po prostu pochodzenia, jak mówiliśmy o Stanach, no jest pochodzenia irańskiego. Pochodzi z języków Sarmatów, ludu irańskiego, którego jesteśmy oczywiście tutaj, mówię z olbrzymią autoironią, potomkami.
Potomkami.
Dali oni imiona też innym rzekom w Europie Środkowo-Wschodniej, na przykład Dniestr, Dniepr, Don i niewykluczone, że dotarli też nad Odrę i nazwali ją Odrą. Co to pokazuje? Że mamy szlak, o którym wielokrotnie mówiliśmy, ten na wschodzie musi być cywilizacja w seksmisji, czyli ten jedwabny szlak, który biegnie z Wrocławia do Krakowa, potem Przemyśl, potem tak się pojawił Lwów, Kijów i w głąb aż do Azji Centralnej, do Buchary, Samarkandy i tak dalej. Więc na pewno to jest jeden ważny szlak i z Wrocławia dokąd? Do Czech, do Pragi, która była bardzo ważnym targiem handlu, gdzie handlowano niewolnikami. No takie były czasy w X wieku, XI jeszcze. I stąd właśnie nazwa nawet Wrocław, no jak wiemy, od Wracisława, od pochodzenia czeskiego. Kolejny bardzo ważny, jak ruszyliśmy do Pragi, to z Pragi pojedziemy sobie na południe i dotrzemy do Morza Adriatyckiego. 700 kilometrów w linii prostej od Wrocławia jest Wenecja. Nie ma miasta w Polsce, które byłoby położone bliżej Wenecji, a jak zrobimy podcast o Wenecji, to Państwu i jej związkach z Polską, to pokażemy, jak bardzo poprzez Wenecję trafiały do nas różne elementy kultury muzułmańskiej, czyli znowu północ-południe między Bałtykiem a Adriatykiem i znowu Wrocław w bardzo ważnym miejscu na przecięciu tych szlaków.
Czyli jak państwo zazwyczaj tak z ironią mówili Wrocław, tak, tak, Polska Wenecja, miasto na kanałach, ha, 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 a to okazuje się, no jest w tym ziarenko prawdy jest.
No właśnie. I kolejna sprawa, no miasto. Bardzo dobrze, Paweł, że o tym przypominasz. No to było, przypomnijmy, naprawdę miasto z pełną gębą, mówiąc kolokwialnie, do połowy XV to było największe miasto na ziemiach dzisiejszej Polski. Potem pałeczkę przejął Gdańsk i jak Państwo by spojrzeli na mapę całej Europy Środkowej, to by się okazało, że było to też jedno z największych miast po Pradze i jeszcze niektórych miastach na zachodzie Niemiec w całym Świętym Cesarstwie Rzymskim Narodu Niemieckiego. I w efekcie stał się taką bramą na wschód.
I sam Śląsk, wiele razy o tym też mówiliśmy, obok siebie były położone miasta mniejsze, ale za to mieliśmy gęstą sieć średniej wielkości miast, co nawet można porównywać, oczywiście tu proporcją gardę, do Flandrii, tak, średniowiecznej. To było coś wyjątkowego w historii ziem dzisiejszej Polski i stąd właśnie i Ślązacy, i Wrocławianie szczególnie, no, odegrali bardzo ważną rolę w rozwoju miast takich jak Kraków, który całe jego założenie urbanistyczne, jak było nadane prawa miejskie, niemieckie i tak dalej, to właśnie robili, to układ rynku, to wszystko jest dzieło wrocławian. I tak jak spojrzymy na pierwsze rodziny...
A czy my tu nie podsycamy jakiejś animozji krakowsko-wrocławskich?
Nie, no przykro mi, no to są fakty. To jest, jak to się mówi u nas, prawda historyczna. No. I pedagogika dumy dla Wrocławia, ale a nie bynajmniej nie wstydu dla Krakowa. Bo ruszamy dalej i to samo w przypadku Lwowa, że mamy rodziny, no niemieckie, no nie ukrywajmy, tak? Bądź już zgermanizowane, które docierały do Lwowa w XIV, XV wieku i przyczyniły się bardzo do rozwoju tego miasta. Więc mamy coś takiego, że ten handel powoduje, że ruszają na wschód i docierają do Morza Czarnego, do Kafy, tak, gdzie spotykają się z muzułmanami, docierają ci kupcy z Wrocławia, docierają tą drogą do, prawda, Złotej Ordy, nad Wołgę, do Saraju, dostają specjalne, prawda, przywileje od Jagiełły, gdzie jest wprost napisane, że te przywileje są wydane na Tatarszczyznę i Multany, czyli dzisiejsza Rumunia. Oczywiście, jak Kraków się wzmocnił, to się zaczęła zacięta rywalizacja, wojna handlowa. Potem Lwów dołączył, tak? Rywalizacja właśnie o ten handel wschodni. Ale co pozostało po tym handlu we Wrocławiu do dzisiaj? Co widzimy? Brama Ruska miejska, ulica Ruska, kwartał ruski, właśnie ze względu na te związki ze wschodem. Patronem miasta został błogosławiony Czesław z rodziny Odrowążów, rodzina ze Śląska, który był właśnie prawdopodobnie spowiednikiem świętej Jadwigi. A o Jacku już sporo mówiliśmy, patron Polski, bardzo aktywny w Kijowie w XIII wieku, gdzie spotykał muzułmanów, bo były meczety, na stepach ukraińskich wśród koczowników, połowcy. Oni byli przede wszystkim wyznawcami politeizmu, ale też spotyka wśród nich muzułmanów. No i oczywiście błogosławiony Czesław jest związany z miastem, bo Mongołowie, jak podczas najazdu, mówiliśmy już trochę o bitwie pod Legnicą, jeszcze zrobimy specjalny podcast o tej dziedzictwie tej bitwy w kulturze polskiej, no to oczywiście duchowo wsparł obronę Wrocławia i tradycja przekazała opowieść o cudzie. Oczywiście, który zawdzięczamy Czesławowi. No więc po jego gorliwej modlitwie na niebie pojawiła się ognista kula.
Lub według innych przekazów słup ognia lub zorza, która przestraszyła wojska nieprzyjaciela. Mieli uciec Mongołowie przerażeni ognistą kulą. No problem jest tylko taki, no, że no jest to piękna legenda i to raczej Mongołowie używali prochu, dzięki nim pojawił się w Europie i to wtedy po raz pierwszy właśnie w Polsce w walce i to my byliśmy raczej przerażeni właśnie różnymi atrakcjami na polu bitwy polegającymi na wybuchach i ogniu. Inny symbol tego handlu, bardzo ciekawego właśnie z Orientem, to jest Jan Muskata. To jest, proszę Państwa, biskup krakowski, początek XIV wieku, który był stronnikiem Przemyślidów Wacława II i III i zagorzałym przeciwnikiem Władysława Łokietka. I teraz urodził się we Wrocławiu, rodzina bogata, bogaty patrycjusz, właśnie który zajmował się handlem i czym się zajmował, handlował czym? No, przyprawami egzotycznymi, <laughs> korzennymi. I jedną z nich była gałka muszkatowa. Stąd muskata.
Mhm.
I teraz tak, skąd jest ta nazwa? Więc mamy coś takiego, że i została nawet wprowadzona do herbu biskupa właśnie ta gałka. Więc z łacińskiego muscus, który przyszło z greckiego, a zapożyczone z perskiego.
Hmm.
I pochodzi z perskiego najprawdopodobniej z irańskiego muski, jądra. Ale proszę Państwa, sam, co jest niesamowite, żeby Państwo właśnie zamknęli oczy i wyobrazili sobie ten Wrocław jako bramę do wschodu, naprawdę, mówiąc z angielska the sky is the limit, czyli patrzymy aż po horyzont, bo sam właśnie ten muszkat, muszkatołowiec korzenny, to proszę Państwa gatunek drzewa, który jest na Molukach, czy inaczej Wyspy Korzenne, czyli gdzie?
Mm. No.
No proszę spojrzeć na mapę, gdzie są Moluki, Indonezja. Stąd potem dotarli tam, jak pamiętają, Portugalczycy, Holendrzy i tak dalej. Stąd cały handel różnymi przyprawami korzennymi, produktami i tak dalej. To mamy już w średniowieczu, tylko drogą lądową i dociera to do Wrocławia i stąd mamy nagle biskupa, który nazywa się jak roślina z Indonezji.
Muskat.
A mówimy o przełomie XIII i XIV wieku.
No ale skoro to z perskiego mózg, w tym sensie z sanskrytu jądra, to lepiej, że się Muskat nazywał, jak był biskupem, a nie na przykład biskup Jądro.
Kolego, bez takich wycieczek, bo jądra, nie wiem, czy to są wycieczki o charakterze...
Czysto i wyłącznie językowym. Żadnym innym.
No, to oczywiście.
Uważam, że bardzo to jest na miejscu i tu nie chodzi o żadne takie anatomicznych.
Bez podtekstu. Bez żadnych anatomicznych wycieczek, tak?
Z anatomicznych ja nie mam żadnych skojarzeń, ja tylko uważam, że bardzo dobry wybór tak marketingowo jest absolutnie świetny.
Okej. Okej.
Biskup jądrowy brzmi, o, chociażby tak, chociażby tak.
Energia jądrowa, tak? No. Jan Jądrowiec. O, dokładnie.
Jan Jądrowiec.
Więc teraz, proszę Państwa, trochę zwiedzimy miasto. Opowiadaliśmy sporo o świętej Jadwidze w poprzednim podcaście. Przypomnijmy, że była ona żoną Henryka Brodatego i jak Państwo sobie posłuchają podcastu poprzedniego, to dowiedzą się Państwo sporo o jej rodzinie. Pełno wśród jej krewniaków motywów i też skoligaconych z nią władców motywów krucjatowych.
Mhm.
Legnica to też oczywiście taki motyw, bo pamiętajmy, że jej syn Polek, Henryk Pobożny. No i co znajdziemy? No więc znajdziemy jakie inne motywy krucjatowe w samym Wrocławiu. Więc mają Państwo farę elżbietańską, gotycki kościół, inaczej Bazylika Świętej Elżbiety, północno-zachodni narożnik wrocławskiego rynku. Jak będą Państwo stali, to proszę sobie wybrać północno-zachodni narożnik. I jest tam jeden z dwóch dawnych kościołów parafialnych miejskich. No jest wieża słynna, bo ma 90 prawie 2 metry. No i jest ona część
Mhm.
świętej Elżbiety. Elżbiety, proszę Państwa, węgierskiej albo z Turyngii. To była księżniczka węgierska, która była córką Andrzeja II. Oczywiście brał udział w krucjacie i której matką była Gertruda, siostra świętej właśnie Jadwigi. Więc mamy Elżbietę, dla której święta Jadwiga była ciocią. I po 6 latach małżeństwa z księciem Turyngii Ludwikiem, niestety no, musiała zostać zakonnicą i potem została świętą, bo mąż ruszył na krucjatę, ale nie dotarł, umarł w Otranto we Włoszech. Na krucjatę ruszyli jego rycerze. To była...
A to w takich sytuacjach, przepraszam, się automatycznie do zakonu idzie? Czy nie ma...
Nie uznała, że no...
Aha.
Może to była miłość całego życia. Generalnie została jedną z patronek zakonu krzyżackiego, natomiast ten władca, z którym Ludwik, jej mąż, był związany, to każdy powie, o Jezu, no nie mówiłem znowu, Fryderyk II, słynny cesarz Sycylii, tak?
Rozumiem. A.
Więc mamy, proszę Państwa, taki motyw. No więc potem Państwo, zapraszam Państwa do katedry we Wrocławiu, gdzie jest wspaniała kaplica świętej Elżbiety z końca XVII wieku, zabytek, który ufundował kardynał Fryderyk Hessen, który był potomkiem świętej Elżbiety, więc wszystko zostaje w rodzinie. No i tutaj znowu mamy ciekawą sytuację, bo on był Joanitą, czyli zakon kawalerów maltańskich.
Mhm.
I dostał sporo pieniędzy od rodziny i stwierdził w XVII wieku warto było sobie trochę w życiu poszaleć, więc chociaż niedoświadczony, nie był wiarusem, Friedrich von Hessen-Darmstadt udał się na Maltę, Zapłacił za budowę mini floty, no i z tą mini flotą zaczął walczyć z piratami z Tunezji tureckimi. Szło mu całkiem nieźle, ale w pewnym momencie pieniądze się skończyły, więc musiał zrezygnować i poświęcić się działalności już jako duchowny. Więc mają Państwo kolejny motyw związany z Elżbietą. Idziemy dalej i jak jesteśmy przy zakonach, no to zakonów ci u nas dostatek, jakby odpowiedział Władysław Jagiełło, parafrazując go spod Grunwaldu, bo mamy w Wrocławiu nagromadzenie. Mamy Kościół Świętego, właściwie Kościół Bożego Ciała, Joanitów. Mamy bardzo fajny, moim zdaniem ciekawy Kościół Świętego Łazarza. Dlaczego on jest ciekawy? Bo zbudował go zakon rycerzy i szpitalników Świętego Łazarza z Jerozolimy.
Hmm.
I dlaczego to jest ciekawy zakon? Stąd nazwano ich, prawda, stąd mamy lazarety, jak mówiliśmy o szpitalach i tak dalej, tak, od Łazarza.
Mhm.
I stąd mamy też jedno z osiedli, prawda, tylko w Poznaniu, Święty Łazarz. No i legenda głosi, że lazaryci, jaki kolor wybrali?
Zielony.
Zielony, no to nie było wtedy jeszcze PSL-u, chociaż to największa potęga, no zieleń, tak.
No. Ani tak, ani zielonych z Partii Zielonych, ekologów nie było, po prostu zielony.
Zielonych, nie było też zielonych, no tak, ale generalnie z powodu szacunku dla głównego wroga, czyli dla muzułmanów, proszę Państwa.
Mhm.
Więc stąd jedna z teorii jest taka, że stąd wybór zieleni. Do tego protektorem tego zakonu był nasz nieodżałowany Władysław III Warneńczyk, który będąc królem Węgier i Polski zginął pod Warną, walcząc z Turkami. Kiedyś o nim zrobimy całą audycję, bo to też jest bardzo ciekawa postać. Ruszamy dalej. Mówiliśmy sporo o związkach z Pragą i z Czechami, bo przypomnijmy, że Wrocław bardzo długo był miastem czeskim. I w X wieku, i potem okresowo w XI, albo był lennem czeskim pod naszą władzą, a ostatecznie w latach 30. XIV wieku został opanowany i przez następne ponad 400 lat był miastem czeskim. I to bardzo...
400 lat.
Tak, do 1742, proszę Państwa, bardzo długo. Stąd znajdziemy najróżniejsze ślady czeskie, ale też z motywem muzułmańskim, jeśli można tak powiedzieć, bo Czesi w Czechach bardzo aktywny był zakon krzyżowców z czerwoną gwiazdą. I znowu
Ale to brzmi tak absurdalnie z punktu widzenia współczesnej sceny politycznej czeskiej, dlatego że tam jest autentycznie partia komunistyczna, gdzie jedyna w ogóle w naszej części świata, gdzie autentycznie oni uważają, że są komunistami.
ale nie tak. Wiem. Tak. Komunistyczna Partia Czech i Moraw. Tak, wiem. Prawdziwa, porządna, tak i
I wejdzie się do siedziby, a tam czerwona gwiazda.
nie zepsuli się, pozostali tak.
Po prostu.
Są też wierni tradycji Wielkiego Gruzina i tak dalej, więc został klasztor, powstał W latach 30. XIII wieku tutaj główną rolę odegrała wielka czeska patronka święta Agnieszka Czeska i niesamowitą ma karierę, bo miała być tak, miała zostać żoną Henryka, jednego z synów Henryka Brodatego. Nie wyszło, ale odwiedziła nas, między innymi w Trzebnicy trochę spędziła czasu. Potem chciano ją wydać za cesarza Fryderyka II, tego naszego słynnego z Sycylii. Nie wyszło. Potem był pomysł, żeby ją za samego cesarza <laughs> Fryderyka II. Nie wyszło. No ile, do ilu razy sztuka? Do zakonu. <laughs> Więc została zakonnicą i świętą.
Czy jak rozumiem, ale nie obrażając nikogo, zachowały się jakieś przedstawienia tej pani? Znaczy w sensie...
No, są już jako świętej, no nie, zakładam, że mogła być piękną kobietą, tylko po prostu no takie były czasy, że tak, no, no więc i źródłowo oczywiście nieudowodnione tradycje są takie, że w ogóle zakon powstał w Palestynie.
A. Źle zaczynała rozmowę.
Podczas pierwszej krucjaty miał go założyć Gottfried de Bouillon, ale no niestety nie ma żadnego dowodu w źródłach, ale warto sobie w ten sposób się nobilitować. Natomiast do Wrocławia trafił w ten sposób, że sprowadziła tych zakonników żona Henryka II Pobożnego. To jest ten władca, o którym Państwu mówiliśmy, który zginął pod Legnicą i znowu syn świętej Jadwigi. To była Czeszka, księżna Anna i potem ten zakon po prostu dokonał, byśmy powiedzieli językiem korporacyjnym, spektakularnej ekspansji na rynki lokalne i w efekcie tej spektakularnej ekspansji praktycznie niemal każdy szpital na Śląsku był pod ich kontrolą. Troszkę przesadzam oczywiście, ale PR jest ważny, ale pobudowali szpitale w Bolesławcu, w Świdnicy, w Legnicy i w Kluczborku, gdzie najprawdopodobniej odegrali kluczową rolę w powstaniu miasta. Pamięta pan oczywiście, panie Pawle, film Klucz od siódemki, Kluczbork, Kazimierz i tak dalej.
Są klucze. Co nie zmienia faktu, że w kontekście wydarzeń i nakładów na służbę zdrowia i politycznego wymiaru dyskusji na ten temat, to historia o zakonie, który <laughs> decyduje się inwestować to setki lat temu w służbę zdrowia, to jest jednak perspektywiczne myślenie.
Tak. Lazarety i tak dalej. No i dalej co się dzieje? Mamy, proszę Państwa, w tym budynku, jak będą Państwo szukać, Boże drogi, to musi być coś gotyckiego, to musi być na pewno jakiś średniowieczny budynek, ten ich klasztor, kościół.
Mhm.
No niestety, proszę Państwa, ale nie płaczemy, nie płaczemy, bo w tym zespole jest ulokowane Ossolineum. Jak Państwo zobaczą, no oczywiście w większości bryła budynku jest barokowa, ale jest wspaniała, tak? I mieści się tam bardzo ważna instytucja. Więc mamy kolejny zakon. Potem, proszę Państwa, na krucjaty można patrzeć różnorako. Jak Państwo pamiętają, opowiadaliśmy, że nazywał nasz kronikarz Wincenty Kadłubek Prusów bałtyckich, że oni są, z tego co pamiętam, chyba saladynistami, od Saladyna, tego wybitnego dowódcy Kurda, więc nie ma problemu. Więc w XV wieku Wrocław drżał, ale nie tylko przed Turkami, Ale nawet bardziej przed husytami, którzy z Czech organizowali tak zwane rejzy, czyli to jest, proszę Państwa, słowo, które to jest bardzo ciekawe, że słowo pochodzenia arabskiego, oznaczające właśnie takie napady, wyprawy, stało się określeniem na takie wypady, które organizowali napady krzyżacy, a jednocześnie tak samo husyci, z którymi krzyżacy walczyli, czyli
Mm. Mhm. Mhm. Ale są wśród nas słuchacze, którzy myślą sobie, co tam husyci jacy, ale to nie byli katolicy.
nie, to nie byli, to byli protoprotestanci, tak.
Czyli jest się czego bać. No więc jest się czego bać.
I lata 20., 30. XV wieku zorganizowano przeciwko nim liczne krucjaty, które się kończyły spektakularnymi <laughs> klęskami.
Mhm.
I oczywiście mieliśmy taką współzależność, że to pomagało bardzo ich pojawienie się w ekspansji Turków, bo Turcy walczyli na Bałkanach z Luksemburczykami, a oni byli i władcami Czech i Węgier, a z drugiej strony ekspansja Turków sprzyjała tak naprawdę husytom, bo władcy luksemburscy musieli się zajmować też tym, co się dzieje na Bałkanach, więc często właśnie ich oskarżano o to, że współpracują ze sobą i oczywiście oprócz husytów piąta kolumna, no to tradycyjnie jak to u nas, no Żydzi, prawda, to jest muzułmańska piąta kolumna.
O. Mhm. O.
Wiem, że dzisiaj to brzmi niesamowicie, ale proszę Państwa, no, relacje żydowsko-muzułmańskie do momentu, generalnie do pierwszej połowy XX wieku były przeważnie bardzo dobre i jak nie było muzułmanina na miejscu, no to trzeba było sobie znaleźć substytut i Żydzi się do tego świetnie nadawali. W efekcie, kiedy wieści o upadku Konstantynopola dotarły do Wrocławia, to tam był Jan Kapistran, o którym już trochę opowiadaliśmy. Dzięki niemu mamy Kościół Bernardynów, gdzie dzisiaj jest Muzeum Architektury we Wrocławiu. No i on generalnie słynął z bardzo żarliwych kazań, które no nazwijmy rzeczy po imieniu, były potwornie antysemickie. Był żydożercą. Między innymi doszło do procesu, a następnie spalenia na obecnym Placu Solnym dokładnie 41 Żydów. No nie chcieli się nawrócić.
O.
Skonfiskowano mienie, wypędzono, dzieci do lat 7 ochrzczono i oddano na wychowanie. Żydzi się pojawią we Wrocławiu, proszę Państwa, następny raz i to nie na stałe, dopiero po 200 latach. I to jest jeden z najważniejszych pogromów na ziemiach dzisiejszej Polski, Żydów w średniowieczu, dzieło pana Jana Kapistrana.
A mieliśmy być tym krajem bez stosów. I tak niszczysz ten piękny wizerunek.
Tak, ale no zawsze możemy powiedzieć, wtedy to już nie było pod naszym panowaniem. Choć Jan Kapistran też nas odwiedził i pamiętają Państwo, że trochę o nim mówiliśmy, że w niektórych miejscach, na przykład we Lwowie, wcale nie był mile witany ze względu na to, że wszyscy się obawiali, jakie będą konsekwencje takiego żarliwych kazań. No i proszę Państwa, Co nam zostało? Wyliczanka, która powstała właśnie wtedy, którą Państwo pewnie znają, na przykład kojarzą z piłką, z piosenkami, jak było Mistrzostwa Świata w 1982 roku, słynny entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, pana Jana Kapistrana, na kogo wypadnie, temu ręka odpadnie, bo pan Jan, nazwijmy rzeczy po imieniu, był po prostu inkwizytorem, więc jak się skończyli Żydzi, to mówiąc jak Józef Stalin, tak?
Co znowu stoliczy? Co z...
W trakcie budowy socjalizmu im jest bardziej proces zaawansowany, tym walka klasowa się zaostrza i trzeba było znaleźć wrogów we własnych szeregach. Więc kończymy, proszę Państwa, tę piękną wyliczanką. Entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, pana Jana Kapistrana, na kogo wypadnie, temu ręka odpadnie.
Zatem, drodzy Państwo, czy słuchają nas samorządowcy, czy włodarze miast, czy po prostu mieszkańcy, gdyby chciał się zjawić w Państwa mieście Jan Kapistrano, proszę <laughs> nie wpuszczać.
Tak, a następny odcinek, proszę Państwa, będzie pod hasłem Turcy u bram, mamma mia.
Lechistan, czyli orientalna historia Polski. Ja przypomnę jeszcze adres mailowy lechistan@tok.fm, lechistan@tok.fm. Do usłyszenia za tydzień mówią i Paweł Sulik.
Adam Balcer.
Zawsze w piątek po 19:00. Lechistan. Alternatywna historia Polski. Tylko na tokfm.pl i w naszej aplikacji mobilnej. Kolejny odcinek za tydzień w piątek po 19:00. Lechistan.